Witam Was ponownie w Legacy of Kain, Blood Omen 2, ludziska. Nie wiem, postanowiłam sobie jeszcze trochę pograć. No dobra, gdzie my idziemy? Aha, czyli to sobie przesunę na wszelki wypadek. To znaczy za daleko, bo ta ściana się, jak widzicie, wyróżnia. No dobra. Idźmy dalej. Znowu jakieś kosze przewrócone. A pająk chce mnie... Czekaj, poczekaj, ej, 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 ej! Panie pająku. Dlaczego ty mnie tutaj atakujesz tak bezpośrednio z zasadzki? No i co zrobisz? No dalej. No, atakuj mnie, panie pająku. No jeszcze trochę. Dziękuję, moja kolej. Dobra. Pożywię się. Mam nadzieję, że tutaj więcej pająków nie ma. Że on był jedyny i postanowił popełnić samobójstwo, mnie atakując. Człowieku. Chodź tu. Nie klękaj nadaremno. Wpuśćmy demona, bo widać wam się nudzi. A ten się chowa tu. Chyba zawsze tak było. Co tak stoisz? Chcesz buzi? No niestety Kain ma inne rzeczy do roboty. No chodź tutaj. Dobra, nie stał na tym, ale to szczegół. Boom! I po demonie, który nas napastował.
Napełnijmy sobie pasek krwi. Jeszcze ten Hylden, który, nie wiem, próbował się nauczyć tych, <clears throat> przepraszam, znaków na pamięć. Może i tak było. Nie wiem. Dobra. Promień. Bum. A tam co jest? Tam był demon. Jak on się tutaj znalazł? Nie wiem, ten demon miał moc teleportacji? Nie wiem. <clears throat> Przepraszam, cholera. <clears throat> Gardło mnie dokucza. Co my tu mamy? Panie, nie udawaj pan, że coś robisz przy tej ścianie. Bo widzę jak z nut, że udajesz. No dobra, sobie to przesunę. Dalej, Kain! Dalej! Czekaj, dobrze? Jeszcze trochę. Tutaj doskoczę. Akurat. No, teraz... A ten znowu wrócił do macania tej ściany. Ja nie wiem, on ma jakiś fetysz? Później sobie ją pomaca. Aha. Jump. No dobra. To już oczywiście, że nie mogę tam doskoczyć, prawda? A może skocz do wody, Kain? Na główkę. No. No i dobrze.
Mhm. Mogę już skakać? Mogę? No, żeby nie było kuźwa tak, że ja tutaj skaczę, to jeszcze woda jest. Aha, to się chowa w ścianę, tak? No dobra, nie dochodzę do tego, co tam to robi, nawet po co to jest. Tutaj coś? Nie ma. Nawet skrzyneczki głupiej nie ma. To znaczy skrzyneczki nie są głupie, ale... Aj, wiecie, o co mi chodzi, no. Aha, znowu dużo wody. Dzień dobry, panie pająku. Jak miło, że twój kolega nie chce się do nas dołączyć. No. Nawet ludziska nie pamiętam. Are you fucking... Kurde, nie to, nie to, nie, no to nie to nacisnęłam. Ty głupi pająku, żem przez ciebie zmarnowała moją moc, to znaczy umiejętność, to znaczy... Przestań skakać jak ta kura na grzędzie. Widać kolega... Z kolegą się nie lubiliście. Bo widać nie chciał cię... A nie, jednak wyszedł. Panie kolego. I ty też będziesz skakał jak ta cholerna kura. Z zatwardzeniem. Noż kur... Noż ty durny pająku, żeś tak mnie od tyłu wziął, ty zboczeńcu, ty! Zboczony pająk, toż to tylko w Polsce.
No. I świetnie. To trzeba sobie z tych ustawić takie przejście. Trochę za... Dobra, myślę, że już będzie dobrze. Jeszcze trochę. Nie, myślę, że to też będzie dobrze. Ach, no tak, nie możemy nim na boki. No dobra. Myślę, że jakąś to będzie. Będę musiała się jeszcze pożywić. Na tych zboczonych pająkach. Tak, Kaina. Toż to jest wstyd. Dobra. Puszczamy wodę. Ech, no i idziemy skakać. O! To było bolesne. No dobra. Teraz tam. A już myślałam, że ta moc mnie stroluje i do wody mnie wrzuci. Teraz znowu na jump. No i jesteśmy. No, niezła animacja. Ale ja nadal uważam, że to jest zbyt dużo wody. Nie podoba mi się to.
No oczywiście, rura go blokuje. Już nie miało co go blokować. Aha, tutaj nic nie ma. No dobra. Idźmy. Dzień dobry, panie pająki. Pan z małżonką siedzi. No to nie przeszkadzam. Nie od tyłu. Ej, głupie pająki! Przestańcie natychmiast. Kain, ty również przestań. Jeden już jest martwy. Przestań, kurwo, skakać. Przepraszam za przekleństwo, ale już naprawdę... Co z nim? Widzisz, ja też potrafię skakać. Aha, on zdechł, tylko jakoś tak dziwnie leży. Pokazując, że ma tak naprawdę gdzieś standardy gry. To znaczy, nie, jeden się położył normalnie, a te dwa czemu leżą? Inaczej. I się znowu przewrócił na grzbiet. Co z nimi? Widać, dlatego... O, ten też się przewrócił na grzbiet. Taki, nie wiem, pośmiertny trik, że się przewracają na grzbiet.
A no dobra, wybiliśmy wszystko, co tutaj do tej pory żyło. Teraz trzeba to ustawić odpowiednio. Jezu, Kain, mógłbyś to szybciej popychać. Serio, w Soul Reaverach Raziel to szybko pcha. <laughs> Tak. Mogę jeszcze to dopchnąć? Nie. Aha. No dobra. Myślę, że jakąś będzie. A, już w dziurce nie ma żadnych pająków. Dziurka pusta. Ale co tam? Idźmy skakać. O, cholera. O Jezu, to znowu też bolało. No. Tutaj już wolę też skoczyć. To znaczy chyba trzeba. Nie jestem pewna. Jest checkpoint. Mój ci on. A no, jeszcze trochę sobie pogram. Tam są gruzy. Więc idźmy tu. Co my tu mamy? O! Czyli, że ci Hyldeni tak wyglądali przed tym wszystkim? Uuu, nieźle. To jest jakiś Hylden, nie wiem, rozprawiający się ze swoją ofiarą, bo widać ma długie uszy, to można wywnioskować, że ta ofiara była albo wampirem, albo elfem. <laughs> Aha, to jakaś kobieta. Aha, tutaj kobieta i mężczyzna Hylden. No, nieźle, nieźle. Fajnie wyglądali przed tym wszystkim. O, a tutaj jakiś filozof. Uuu, fajnie.
I fajna... Cholera. Fajna... Ta, no. <laughs> Winda! Aha, i tutaj jakiś, nie wiem, hyldeński generał? Coś takiego? Tutaj dwóch Hyldenów trzymających człowieka i go macających. No dobra. A. O, i tutaj hyldeńska, nie wiem, wojowniczka? A tam Hylden. Proszę mnie gonić. Ja sobie stąd wyjdę. Otwieraj! No. Tutaj nie mogę wejść, tak? Nie, bo oni robią. Aha, no dobra. Dzień dobry. Chciałabym was olać. A, poczekaj. Bo on tutaj idzie, mógłby mnie zobaczyć. Jaki ty masz tor? Aha, no dobra. Ale tamci Hyldeni też mieli takie nogi jak ci. Nie skampisz mi się tu, wiem, że tutaj jesteś. Wiem. Widziałam cię przecież. Aha, czyli masz na mnie wyjebane. No to ja na ciebie również. Chciałabym mieć na niego wyjebane, panie Gro. Chciałabym bardzo mieć. Dobra, tego wypiłam. Chciałabym mieć na niego tak samo poważnienie, jak on na mnie. I widać, mogę mieć. Co mi się bardzo podoba. Haha, nawet mnie nie zobaczył. Widać, miał na mnie wyjebane totalnie. Gdzie my jesteśmy? O, widzę broń, widzę broń, ja ją chcę. Aha, ten miecz.
A to zielone, nie wiem, to ich magia? Magia wpłynie. Dzień dobry, ja tutaj tylko przechodzę. Cholera, tam skrzynia jest, którą bym chciała. Mam nadzieję, że koleżanki nie zobaczą, że pani walczy. No, dalej, wepchnij mnie tutaj, to tutaj na pewno nikt nie zobaczy. Proszę pozwolić, że się odsunę od krawędzi. Wypiję. Świetnie. Wezmę tylko tą skrzynkę z wiedzą. I mnie nie ma. O, widać, tamta nawet się nie zainteresowała, że koleżanki nie ma. Ale nie, nie. Nie, żeby mnie to interesowało, bo widać, nie przepadają za sobą. Aha, ta bada, nie wiem. Nie wiem, co ona robi. Macała martwego pająka. Aha, tutaj ta włócznia głupia, nie chcę jej. A tutaj człowiek. Przyczepiony. Po co? Pomogłam ci, jakby nie patrzeć. Jakby nie patrzeć, ukróciłam ci męki. I nawet nie powiedział dzięki. Aha, tutaj znowu skakanie. No dobra. O, jakiś fajny witraż. Niebieściutki taki. Aha, mamy uważać na te opary. To chyba są opary tej ich magii. No już. Przestań lecieć. Przestań! Głupi oparze! No.
No. Jest. Udało się mnie. I gdzie my tu jesteśmy? Widzisz, panie, ale cię zrobiłam. Ha, ha, ha. Nawet nie zdążyłeś, chociaż jakby chciał, to by tutaj weszedł. Ale chyba skrypty mu nie pozwalają na to. Nie, żeby mnie to interesowało. Dobra, ja tutaj już zakończę, bo już mi się nie chce grać na dzisiaj. To jeśli oglądaliście, to miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. I cześć!